Horoskop dla Wodnika na marzec. Mężczyzna, który finansowo bardzo statny, który bardzo tęskni, nie macie takich spotkań między sobą, ale bardzo chce przyjechać. Wygląda tak, coś on przeżywa, bo tak jakby nie do końca on mówi czegoś, nie do końca on otwiera się. Dla niego to tak jakby trochę to boli. Trzyma drogę do ciebie, albo może być za granicą mieszka, albo gdzieś bardzo daleko, nie? Że trochę kilometrów jest, nie? Dobra. Trochę rozczarowany, że nie macie spotkań. Bardzo przeżywa, ale idą zmiany. Akurat idą zmiany, w marcu idą zmiany. Ty jesteś bardzo pewna siebie kobieta, która fajnie zarabia, która może nie jest nie wiadomo jaka ta kwota, ale bardzo fajnie zarabia. Tutaj wygląda tak, albo masz mężczyznę, który jeszcze obok ciebie kręci się, albo mężczyznę, który też jest tak jakby zakochany, że w ciebie, albo ten, którego już masz teraz, bo tutaj tak jakby mężczyzna jeden, tutaj drugi, no ten tak jakby zakochany i ten tak jakby macie między sobą kontakt. Mężczyzna. No tutaj akurat gdzieś finansowo nie do końca on jakby mało finansów ma dla ciebie, żeby z tobą zaczynać związek jakiś i on przez to zły. O ciebie tak jakby ty spokojnie do tego podchodzisz. U ciebie wszystko dobrze, u ciebie marzec idzie tak, że ty sobie żyjesz dla siebie, gdzieś tam wyjeżdżasz, coś masz tak jakby nowego, otwierasz coś nowego dla siebie. Jakieś rozmowy masz, spotkania. U ciebie tak jakby życie wszystko idzie dobrze. No kręcą się dwa mężczyzny, których ty znasz i który stresuje się, że nie macie spotkań, wszystko gdzieś on daleko mieszka i ten, który obok ciebie. No z tym ty masz rozmowę, możliwe ty masz i wspólny tak jakby związek i on tak jakby coś przeżywa, tak jakby na kompromis, tak jakby jakiś kompromis, jakaś sytuacja, którą musicie tak jakby wyjaśnić i porozmawiać. Ale ty nie martw się, ty sobie żyjesz swoim życiem i życie u ciebie trwa.
Tak jakby wszystko, tak jakby ty sama sobie wszystko zaplanowała i będzie tak, jak ty chcesz. No i będziesz zadowolona. Ty jakby sama dla siebie sobie żyjesz.